Różne są drogi ludzi jeżdżących na motocyklach. Niektórzy na początek swojej kariery wybierają niewielkie motocykle, mówią, to jest dobry pomysł na to, żeby zacząć czegoś małego, potem wsiąść na jakiś większy motocykl. Niektórzy wybierają sportowe motocykle, inni cruisery, te marzenia związane z filmami, drogi. A jeszcze inni uważają, że najlepszym rozwiązaniem jest kupienie motocykla turystyczno-terenowego, tak bym go nazwał. I ty chyba taką drogę przyjąłeś. Czy ten taki model rozpoczynania od wolnych, słabych motocykli według ciebie jest mądry?
No, bardzo mądry, nawet konieczny, bo sam dosyć niedawno zacząłem przygodę właśnie z motocyklami i zafascynowany tymi fajnymi różnymi sprzętami, gadżetami, różnymi rzeczami. Podejrzewam, że gdybym przypadkiem nie kupił fajnego małego enduro 125 Yamaszki, pojeździłem tym jeden sezon i dopiero wtedy zobaczyłem, o co tak naprawdę chodzi, bo gdybym wtedy wsiadł nawet na taki sprzęt, no to nie wiem, jak to by się mogło skończyć, także...
No właśnie, bo są różne teorie. Jedni mówią, kup coś dużego i potem nie będziesz żałował, nie będziesz zmieniał motocykla. Ty jesteś zwolennikiem tej drugiej zasady. Spokojnie, powolutku i fajnie. Miałem pewne obawy, dając ci do testu ten motocykl, no bo jeździsz motocyklem, który w grupie sprzętów enduro jest gdzieś tam na wysokiej bardzo półce. Ten motocykl, mówimy o Hondzie, jest sprzętem, który nawet Honda nazywa czymś na kształt takiego terenowego samochodu, ale na miasto. On jest sprzętem, który da sobie radę na drobnych szutrach, natomiast no nie jest tym, czego szukałeś. A okazuje się, że
No, jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony. To jest dopiero na początku, patrząc na ten motocykl, porównując do tenerki, no to jest dużo mniejszy, prawda? To jest taka obawa, że to jest coś słabszego. Okazuje się, że kompletnie nie. Nawet powiem więcej, że dziwię się, że do dzisiaj praktycznie jeszcze takiego motocykla nie było, no bo można kupić w takim segmencie niższym, no to jest niewielki wybór, bo nie wiem, jest jakiś tam jeden KTM, w zasadzie BMK 650, no są oczywiście takie bardziej terenowe, to 250 czy 400, jest ta Yamaszka 660 z silnikiem od tenerki, ale tak naprawdę no to są sprzęty, które są ciężkie w mieście. I okazuje się, że wsiadając na to, kompletnie pozytywne wrażenie, bo się okazuje, że daje sobie super radę. Przede wszystkim jest Tak.
ona się zbiera bardzo fajnie. Ja byłem mile zaskoczony, jak się kręci w obroty. Biegi chodzą bardzo precyzyjnie. Tutaj z tym ja nie miałem problemu. Nie wiem, jak ty to znajdujesz.
No więc W tenerce w zasadzie to jest dwa biegi do przodu, no teoretycznie <laughs> trzy. I one mają taki duży skok, no to jest jednocylindrowiec, więc on na tej dwójce no, ma bardzo długi moment, dosyć elastyczny. Tutaj biegów jest więcej.
No nie jest elastyczny ten silnik, to trzeba powiedzieć.
No wiesz co, to jest kwestia na początku trochę mi to przeszkadzało, bo pierwszy bieg, drugi, trzeci, czwarty, potem jadę wyskoczyłem na autostradę, piąty, jeszcze się okazuje, że tam jeszcze szósty był. I tutaj się okazuje, że ilość tych biegów powoduje coś takiego, że na przykład na dwójce albo na trójce zaczyna być dosyć mocno elastyczny, że jakoś nie trzeba zmieniać, się na tyle fajnie składa, że gdzieś nawet poczułem taki fajny klimat jak jednocylindrowca, bo ja lubię jednocylindrowca, jak się dodaje ten moment, to on tak fajnie rusza. Tutaj jest taki zakres obrotów, kiedy no, miałem wrażenie, że taka mała tenerka tutaj pod spodem siedzi jednocylindrowa. Fajnie zestrojony ten silnik i w zasadzie ta ilość biegów, kwestia przyzwyczajenia. Można się...
Trzeba trochę powachlować.
Tak, tak.
Zalety, dla mnie dużą zaletą jest zawieszenie tego motocykla. Naprawdę w tych ohydnych dziurach daje radę. Nie wiem, jak ty to odczułeś.
No to powiem ci, że tutaj mam takie porównanie, że na tenerce mimo wszystko jest, no to jest typowy sprzęt, wyżej zawieszony.
No tak, no ale tamto to ma skakać po wertepach, a to jest miejski motocykl z możliwością wjechania w teren.
Tak, tak. Słuchaj, no ten wydaje mi się tak optymalnie zestrojony, bo ani nie jest jakoś szczególnie miękki, bo to było ciężkie przy takim sprzęcie i nie jest też jakoś szczególnie twardy. No optymalnie. Tutaj no troszeczkę gorzej się jeździ, jak są jakieś takie starsze drogi. To czuć, bo na zwykłych, nowych to jest po prostu bajka.
To jest, wiesz, dość specyficzny silnik, to nie jest jakaś tam stara konstrukcja, oni się troszkę pobawili, chłodzony cieczą, bardzo fajnie zabudowana linia tego motocykla. Co sądzisz o zaletach? No bo mówimy, że ten wyświetlacz zmiany biegów to jest nieporozumienie, że go tutaj nie ma, powinien być. Ja sam szukałem siódemki parę razy.
Powinien być.
Podobały mi się lusterka, są naprawdę dobrze ustawione i widać coś w nich na szczęście, czyli miasto okej.
Nie, miasto jak najbardziej okej, nawet między samochodami, bo <laughs> no fajnie się nim jeździ. On jest dosyć nisko, przynajmniej dla mnie po wysokiej tenerce. W tej chwili siedzę nisko, bardzo fajne, wygodne siedzenie. No i jest taka chęć, że po prostu się lawiruje między tymi samochodami. Co jest druga rzecz bardzo fajna, jeśli jeszcze wracając do silnika, że ma bardzo fajne brzmienie i bardzo fajnie cichutko chodzi, co ja uważam, no, że czasami można wkurzyć kierowców, podjeżdżając i dając.
Łomocząc niepotrzebnie.
A tutaj jest, powiem szczerze, że tak ludzie z zaciekawieniem patrzą, przejeżdża jakiś cichy motocykl, nikt nic nie wali koło ucha do szyby i w ogóle no pozytywnie, także może w tą stronę bardziej dogadywać się z kierowcami, bo też sam jestem kierowcą, więc
Lubimy się na drodze.
Szyba. Szyba jest nie za wysoka, daje radę, ale na szczęście widać, że można ją wymieniać na jakieś tam szyby wyższe, niższe, robić co się chce.
W tej chwili, z tego co widzę, to ona tutaj jest w najwyższym ustawieniu, co moim zdaniem jest za mało. To jest męczarnia, to jest jak rower, no więc...
Męczarnia. Przechodzimy do hamulców. Jedna tarcza z przodu, ale dość duża, gryziona tarcza.
Słuchaj, nawet nie zauważyłem, że jest jedna, znaczy zauważyłem, że jest jedna tarcza i w ogóle totalne zdziwienie, że te hamulce po prostu tak dają radę. To jest, zrobiłem taki małe przyhamowanie i
Hamują bardzo dobrze.
super.
ABS, no już teraz obowiązek praktycznie w motocyklach.
No to klasyk, tak.
Czy kiedyś ci się załączył w czasie jazdy?
Tak. I zupełnie bez jakichś...
Stresu.
Tak, nawet niespecjalnie się tym zdziwiłem, bo w Tenerce nie mam ABS-u, no bo tam nie do końca jest potrzebne. To znaczy są wersje z ABS-em, ale jakoś no nie mam.
Znaczy może powiem inaczej. Gdybyś go miał, to byś powiedział, że bez niego sobie nie wyobrażasz jazdy pewnie po jakimś czasie. Komu byś polecił ten motocykl?
No więc tu jest bardzo fajna rzecz, bo z tego co wiem, to w tej chwili ten motocykl idealnie wpisuje się w akcję tego prawa jazdy teraz, tak? Że nie każdy może od razu jeździć większą maszyną. A ten sprzęt to jest, no gdyby go nie było, to po prostu trzeba byłoby wymyśleć taki sprzęt, no bo jest skrojony idealnie moim zdaniem pod każdego, kto już troszeczkę jeździ, bo dla początkujących no to jest moim zdaniem trochę za mocny, bo można się naprawdę nim trochę bujnąć do przodu.
Bujnąć.
Zresztą tak na marginesie właśnie jak sobie jeździłem, no to dosyć duże zaciekawienie wzbudza ten sprzęt, bo i po pierwsze jest nowy, i po drugie jest taki no zgrabny.
No ten pyszczek z przodu też bardzo sympatyczny, ta buźka i te takie światełeczka.
Tak, taki ani nie jest przekombinowany, ani nie jest jakiś futurystyczny, bo na tenerkę to mówią Transformers, <laughs> bo tak czasami wygląda. A tutaj jest no i bardzo fajnie. Troszeczkę mało miejsca z tyłu dla pasażera i bagażnik, bo tutaj no tak, nie wiem, być może są jakieś akcesoria Hondy, ale z takich sprzętów ogólnych, no to z tyłu jest ten problem, bo tak naprawdę to nie wiem, gdzie tutaj, jeżeli doczepi się kufer, bądź nawet jakąś tam, tak jak tutaj jest pajączek, coś położyć, jakąś torbę, no to w zasadzie jest jednoosobowy.
Przyjrzyj się sportom, tam dopiero jest mało miejsca. Dzięki bardzo Wojtkowi. No cóż, Honda była waszym gościem w Motośladzie. Zapraszamy na kolejny odcinek.